I witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony. Dzisiaj komentujemy randomów na Urzikstan, ponieważ integracja Black Ops 6 z Warzone'em będzie w czwartek, 14 listopada. Więc zobaczymy, co ludzie robią i jak grają przed integracją. Zakładam, że większość spocuchów jest na Black Opsie 6, grindują camo, robią cokolwiek tam chcą robić i cieszą się obnim movementem, który będzie od czwartku, prawdopodobnie wieczora. I zobaczymy, co tu się dzieje na Urziksanie na solo, zanim oczywiście ta integracja nastąpi. Jedna taka mała ciekawostka, kiedy integracja nastąpi, oczywiście będziemy mieli bronię z Black Opsa 6, dodatkowo będziemy mieli movement Black Opsa 6 i całe wszystkie te niuanse, na przykład plecaków już nie będzie, tak? Będziemy mieli tylko dwa doposażenia taktyczne i ofensywne, chyba że z jakimś tam perkiem i tak dalej, i tak dalej, to nie było mądre. Plus Urzikstan wróci do swojej pierwotnej postaci, co oznacza, że nie będzie już Superstora, Popow będzie wyglądał inaczej. Nie mam pojęcia, jaki jest sens i logika za tą decyzją, ale tak będzie, więc już was ostrzegam. Więc zobaczymy, co tu się dzieje z panem Blue Blood, który prawdopodobnie kogoś słyszał, schodzi powolutku sobie na dół po schodach, gra troszeczkę tarkowato. To w ogóle jest ciekawa rzecz, jak na przykład ludzie, którzy grają zazwyczaj w Escape from Tarkov czy PUBG, zazwyczaj grają wolniej, bo myślą, że to jest taki taktyczny, bardzo taktyczny Battle Royale, a Warzone nie jest aż tak taktycznym Battle Royalem. To jest takie pół na pół. Oczywiście można tak grać, tylko po prostu w tym wypadku dużo killi nie będziemy robić. Więc no, ale zależy, no zależy, no jeżeli ktoś chce po prostu wygrać lub zrobić top 10 i tak dalej, zrobić 5 fragów, super, jak najbardziej, byle żeby się dobrze bawił. Ja osobiście nie potrafię grać pod wina cały czas, chyba że, nie wiem, robimy jakieś wyzwanie, chcemy zrobić nuka, tak dalej, to mogę jak najbardziej utrzymać pozycję, zrotować, tak dalej. Ale często ja sam wystawiam się na gorszą pozycję tylko po to, żeby gonić kille i gonić ludzi. Także no, ale każdy ma inny styl gry, byle żeby po prostu się dobrze bawił. Oczywiście możemy wyzywać się nawzajem, bo taka jest natura Call of Duty. Będziemy wyzywać osoby, które grają pompami, termalami i tak dalej. Niektórzy wyzywają snajperów, niektórzy wyzywają padziarzy, niektórzy wyzywają myszkowców. Taka jest natura tej gry. Trudno, ale gramy. W każdym razie Blue Blood, 0 killi, 93 osoby w lobby razem z nim. Na razie ma strefę, nie musi się niczym przejmować. I wydaje mi się, że tak zdecydowana większość graczy gra na tych lobby. Te lobby nie są specjalne, nie są jakieś bardzo intensywne, nie są trudne. Można o wiele więcej zdziałać na tych lobby. Mniej spocuchów jest na tych lobby. Przynajmniej tak się mi wydaje. Dobra, Blue Blood zdecydował się zrotować. Mógłby tą linkę użyć, żeby trochę zrotować wyżej, by się rozejrzał, co się dzieje. Bo mimo wszystko, ja nie wiem, jaki on ma plan. Ma mało pieniędzy, raczej rzutu nie kupi. Nie wiem, czy on... Plecy masz snajpera? Ktoś ci ląduje na plecach? Ktoś ci wylądował na plecach. Ja nie wiem, czy on to słyszał. Nie słyszał tego. Plecy masz, prawa strona. Uuu, too late. No, GG's. Nie ma szans, nie schowa się. Nie ma szans po prostu.
Nie gadaj. Nie gadaj. Nie gadaj! O! O kurcze. No dobra. Trafił swój na swojego. <laughs> Ja nie mogę, ten chłop powinien zginąć już 3 razy. Fajnie się patrzy na takich graczy, którzy... O, o, o! Trochę z przodu, trochę do przodu, to ma straszny bullet velocity eksplozywne. Do przodu, do przodu, do przodu, nie trafisz, za choinkę nie trafisz, to strasznie wolny pocisk ma. Stalker to jest najgorsza snajpa, jaką mógł podnieść. Wysoko i przed niego. Wysoko, o, ma też snajpę, musi uważać. A, nalo dostał, okej. No, ale co jest dobre? Bardzo fajnie łapie head glitch. Head glitch, dla tych, co nie wiedzą, to jest po prostu wystawianie tylko kawałek swojej głowy ponad osłonę, a przez to, że to jest glitch, to oznacza, że przez to, że ty wystawiasz głowę, to twoja broń też wystaje. Mimo że tego nie widać, to broń wystaje mimo wszystko. Ty możesz strzelać, dlatego to jest head glitch. Więc fajnie trzyma head glitch, nie zbliżał się za bardzo do osłony, nie eksponował się za bardzo, więc tak jakby takie podstawy ogarnia. Okej, bierze high ground, zanim weźmie dropa, próbuje się rozejrzeć. To też jest dosyć mądre. Okej. Dron zwiadowczy, zobaczymy, co się dzieje. To jest myszkowiec, już widać, że to jest myszkowiec. Co on robi? Czemu mu tak przeskakuje celownik dziwnie? Czyżby? Nie, to niemożliwe, bo jakby przeskakuje mu w każdej strony. Przeskakuje mu tu, tu, a tu nikogo nie ma. Więc jakby aimbot łapał na kogoś, to nie może łapać kogoś pod tym. To co tu się dzieje? Nie muszę, to może to się zbugowało? Wygląda, jakby mu aimbot... Nie! Jezus Maria. Wygląda, jakby mu aimbot łapał, ale nie mógł mu łapać, bo na kogo miał łapać? Na ludzi pod mapą? Więc w tym przypadku ten. Ciekawe, smoki i noże. Noże według mnie na solo są bez sensu. Na duo, trio quady, na trio quady już bardziej, jeżeli chcę szybko dobijać. Ale na Battle Royale'u, moim zdaniem, lepiej coś innego. Okej. Co tam kalibrujesz? Nie, ja szczerze wątpię, żeby on był, wiesz... On nie gra na padzie. Może stick drifta miał. Może to był stick drift i korygował... Nie wiem. Nie widać, żeby miał stick drifta teraz. Okej, WSP9 plus car.
No, przyjacielu, tak będziesz siedział, to nic nie zyskasz. Już lepszy by był ten budynek po lewej, gdzie jest ta koronka, jeżeli masz siedzieć. High ground przede wszystkim, jak to mówił Obi-Wan. I have the high ground, Anakin! Okej. Jesteś na BSP. Kurde, tą linkę byś podniósł i byś drotował tą linką gdzieś. Pokaż coś, pokaż coś, Blue Blood. Ponownie, ludzie mi nie wierzą, nie? Ludzie myślą, że ich lobby, albo wasze lobby, moje lobby, to jest sami spocuchy, nie da się ruszyć i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, 90% graczy Warzona tak wygląda. Was złapią, jak rotują, po prostu siedzą w miejscu, wy przebiegacie, nagle ktoś do was strzela i wiecie. Dobra. Nie, jak ja bym od takiego gracza dostał bułę, to też bym się zdenerwował. No jaki masz plan? On nie ma planu. On nie ma planu, on po prostu czeka, jest tutaj na high groundzie, będzie czekał tu i stał i się rozglądał. Swoją drogą, ja też kiedyś tak grałem. Ja w Warzone 1 dokładnie tak samo grałem. Leciałem na Verdańsku, leciałem na Tamę. Tam coś tamtego, czekałem, aż nasz rzut przyjdzie. Biegłem pod rzut, wracałem na Tamę. I kurde, siedziałem na tej tamie. Jedna strefa, rozglądałem się, druga strefa, rozglądałem się. A o, ktoś przebiega. Jedna snajpa, próbuje zabić. Tak dalej. Dokładnie w ten sam sposób grałem. Nie puszowałem, nie szukałem killi.
You got gas inbound.
Niestety, strefa nie oddała, musisz się przemieścić.
Safe zone relocated.
Zobaczmy, gdzie jest strefa. Uuu. Strefa idzie aż pod ten hotel tutaj.
Complete contracts and get yourself paid.
Słyszy kogoś? Uuu, la la la, zmień pozycję. Nie czaluj jeszcze. Uuu, uj, uj. Albo te serwery są tak rozpieprzone, albo coś tu się dziwnego wydarzyło. Ale dobra, trafiliśmy na spocucha, więc troszeczkę będzie dynamiczniejsza rozgrywka. Teraz będzie miał fighta, bo u góry jest kolejny spocuch, który go będzie czalował. I czemu jest Alsquad? Aha, bo oglądam niego. <laughs> O Boże. Dobra, ale mamy jakiegoś Twitch streamera. Predatore. Predatore. Nie centrujesz na tego. Nie centrujesz, że tam typ jest tutaj po prawej stronie. No, mówiłem, typ był po prawej stronie.
Gas is closing in.
Dobra. Przynajmniej Blood jest jakby out. I zobaczymy coś więcej. Blood był zbyt statyczny, jak już podjął walkę, to strasznie spanikował. Ale to było dziwne, jak on zbił typowi kewy. Nie wiem, może już tam zbił mu dosyć sporo i tylko jedna peska jakoś tam po prostu się... Nie wiem.
No okej, na daleko mamy STG plus ma tego statika, mi się wydaje. Okej, Predatory już ogarnia bardziej. Predatory już wie, co chce robić. Nad nim jest dron latający. Ale dziwne, że nie było. Aha, nie było audio, bo był nalot. On wie, co chce robić. On wie, co chce robić. Zbiera siano, pewnie robi regain. Na dropa to już za późno, ale może uzbiera 7,5 klocka i ten. No i co? Wymienia sobie lepsze bronie, cyk. Może jakiś fleszyk? Czemu nie? Why not? Proszę bardzo, pięknie. Teraz wie, że się biją naprzeciwko niego. Nie wiem, czy będzie próbował. Słyszy kogoś tutaj. No, dobra, dobra, ja też słyszałem. Jest na flashu, ale dobrze, nie strzalował. O, uważaj na schodach. I let's go, ale fuks.
That was close.
Dobrze nie strzalował, bo te flesze oszukują tak naprawdę. Nigdy nie wiadomo, czy tak naprawdę chłop nic nie widzi, czy widzi. Bo wiesz, on cię może odwrócić plecami do ciebie i tak naprawdę nic mu się nie stało, nie? Le pompie, zmień na taktyczny. Tak stance? Nie zmienisz, kurczę. Będziesz miał lipę, gościu. Ta pompa najlepiej funkcjonuje na postawie taktycznej. Brakuje ci 200 cebulionów, żeby zrobić dropa. No właśnie, przyjacielu, no właśnie. 200 cebulionów. Snajper, opa! Dobrze założył kewy. Widzicie, co on zrobił? To było idealne. Wybieg, gułag. Wybieg, w momencie, kiedy biegł, miał na tyle dużo czasu, żeby spojrzeć, gdzie ten snajper jest. Więc on automatycznie wie, gdzie jest snajper, rozejrzał się, nie biegł tylko przed siebie, nie miał klapek na oczach. Wie, gdzie ten snajper... Źle zrzucony drop. Nie, wie, gdzie ten snajper jest, to są flesze, nie smoki. Tylko żebyś buły nie dostał. Co masz? Detail, okej. Nic. To było dobre, co on zrobił, mimo wszystko. Ale Steamy plus noże, zobaczymy, jak mu pójdzie. Imo Steamy w tej grze nie oddają, chyba że ewentualnie na Wyspę Odrodzenia czasami.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
A noże na solo, ja nie jestem zwolennikiem noży na solo. Uważam, że to nie jest strata po prostu tego. Bo co jeżeli powalisz typa, który jest na wzniesieniu czy coś, nie jesteś w stanie ani go obić, ani nic, chyba że fuksem nóż trafisz, no to okej, spoko. Kamizelka medyczna się zawsze przydaje. Weźmiesz, nie weźmiesz, okej, wyrąbane. On ma zahartowanego, tak się nazywa ten perk, więc ma podwójne kewy, na pewno nie ma medyka. Więc ta medyczna by się przydała, bo jak będzie miał self to szybciej się podniesie, plus szybciej się życie regeneruje. Ale on wie, czego szuka, on wie, co robi. To jest ten moment, że on zbiera, po prostu jest kasa, nie czaluje tego snajpera, bo wie, że jest w gorszej pozycji, snajper jest na high groundzie, zanim on go znajdzie, to może się dużo zdarzyć, więc po prostu rotuje do strefy mądrze, w sensie, że po prostu to jest gracz, który mniej więcej wie, jak chce się zachować. Prawdopodobnie dostał alarm, zachował się, jakby dostał alarm, więc od razu się schował i patrzy w kierunku, gdzie dostał alarm. My nie wiemy, jakie ma perki, ale... O fuck, ryzykowne, jeżeli mieć alarm z prawej strony, to jest mega ryzykowne. O shit, to było... O! Szybko, dobre, nice. Dobra, Movement King i udało się. No, to było mega ryzykowne, co on zrobił.
25 osób w lobby, 4 kile. Nie spadziarz, żaden myszkowiec nie gra tirem na tym, na bezcelownika. I stick drift ma. Widzicie? Stick drift, to jest padziarz, na 100%. Tu wyjdzie jakiś kill streak, co mu wypadło? Mortar może być. O, tam jest dwóch!
Requesting fire
Jeden jest na górce? Ej, strzelaj! Gdzie jest Hydrek? Halo, Hydrek, widzisz mnie? Chyba straciłeś killa. O nie. Aaaa! Przekombinowałeś! Przekombinowałeś, trzeba było biec do góry od razu po schodach, może by bardziej oddało. Zapomniał o typie, który był z prawej strony. Ale tragiczny serwer. No nic, zobaczymy, jak w Gułagu mu pójdzie. Ciekawe, czy on killa dostał. Dostał killa za tego. Nice, very good, very good. Spikował od razu, skleiło mu, aktywował rotacyjny, lewo, prawo, strafing i cyk. Zrobiony. Okej, teraz może wrócić po swoje. Ciekawe, czy będzie brał pod uwagę, że ten typ był w tym niebieskim hangarze. O, on właśnie mu wybiega. To jest Easy Bimski, Easy Bimski. Masz STG? Zmienia na STG? Teraz jest pod tobą. Czal? Dwóch może być? Znaczy, ja bym się nie pierdzielił, rzucał smoka, nie? I lewa strona za schodami. Smoke. Ja bym dał smoka, a on ci szaluje, to masz GG. On ma GG, masz GG, masz GG. Mówiłem. On grał pompem? Czy snajpem mu zarąbał? Bo to tak brzmiało. Nie wiedziałem, co się stało. Daro 77? Nie. Static plus tier. Okej, standardzik. Ktoś mu wylądował na dupie? Nalot? Tak jest, tak myślałem. Będziesz próbował?
Requesting close air. Target marked.
I wyjdzie mu tędy? Nie, zeskoczy.
Gas is moving in. New safe zone located.
Odsuń się od okna, odsuń się od okna. Odsuń się od okna, poczekaj. Dobra, okej, nice. Teraz on ci oddał high ground, wbijaj na górę. Tak jest. Tak jest. Chodzi dołem. Jest na topie, na balkonie. Jak on ci zeskoczy, nie będziesz tego słyszał. Lewa strona? Nice! Super. Wyczekał go, bardzo ładnie. No to maska, smoki, malinkę. Teraz pytanie, będziesz próbował kille zrobić, które rotują do ciebie?
You got gas moving in.
Od razu? Czy próbujesz rotować teraz na lince? Ja nie wiem, ja bym robił killa. <laughs> I bym pewnie zginął. Bierz tą linkę, nice. Pamiętajcie, jak wchodzicie na linkę, zróbcie to z podskoku, nie ma tej animacji zakładania. Tu masz typa po prawej stronie, uważaj na snajpera. Źle wylądowałeś, źle wylądowałeś, źle wylądowałeś, źle wylądowałeś. Smoke od razu, smoke, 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 smoke. Okej, miałeś fuks, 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 fuks.
Okej, ładne, ładne shoulder peeking. Widzicie, obserwując tych typów jesteście w stanie się dużo nauczyć, nie? Shoulder peeking, czyli to jest tak jak bokser. Pa, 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 za osłony patrzeć lewo, prawo, lewo, prawo. No już potwieraj te skrzyneczki, panie, potwieraj, no Jezus Maria. Trafi się przyda. Na wszelki wypadek. A, czy on planuje tutaj już zagrać ten budynek do końca? Bez sensu masz zahartowanego dwa razy. Byś mógł medyka wziąć, ale dobra, nie będę się wpieprzał w jego gameplay. Problem z tym budynkiem, że chyba tu nie jest w stanie wejść na dach. Chociaż nie, wydaje mi się, że jest w stanie wskoczyć na dach tu, ale nie ma na razie potrzeby na to. Na razie nie ma potrzeby chyba. Jest z prawej strony chyba był, na dole, przy wodzie. Najgorsze jest to, że stąd jest w stanie wskoczyć kogoś mu dach, ale nie jest w stanie mu wejść od góry, więc w sumie tu ma clear.
Relocating the safe zone.
Co byś mógł zrobić? Ma dwie opcje, albo lecieć od lewej na ten, na smokach, tylko że ktoś go pilnuje. Ja bym próbował prawą zagrać, więcej budynków, więcej covera. No i wybrał lewą, tylko że on musi uważać, że ktoś go pilnuje tutaj. Czy to już było słychać dawno? Ewentualnie smoke linka. Ewentualnie smoke linka. Dobre, dobre, dobre. Termit. Zamykasz go. Smoke, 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 smoke. <gasps> Zdążył! Ta linka! Uuu! Wiecie, co się stało? Linka się skończyła i on idealnie z tą linką uciekał. Miał farta, prawa, lewa strona snajper, za tobą, za tobą snajper, rusz się, rusz się, rusz się. No, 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 no. Za dużo się działo, powinien smoka pod dupę dać i przejść do covera. Miał snajpera z tyłu, który do niego strzelał, plus typa przed nim. Za dużo. Silent, 12 killi. Najlepsza pozycja w grze na razie, oprócz tej górki tutaj, bo tutaj zarąbisty headglitch może wlecieć. No jest pod tobą.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Ale ja bym nie tracił pozycji na tego jednego killa. DTR, DTR, jak masz przebijać, to DTR.
Аня. Подожди, пожалуйста.
Jak masz przebijać, to DTR.
Подожди, пожалуйста.
Nie. Nie. Oh my god, you moron. Nie przebijesz, bo jest szyba.
You're in the top.
Góra, nice. Okej, tego zrobi jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, skup się. Jeszcze jeden chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. Tak?
You got gas moving in.
Tak mi się wydaje. Nie wiem, wydawało mi się, że było dwóch.
Okej, maska, ale to tam nie potrzebuję. No zagraj te skałki tutaj. Smoki bierze, nice. No nie wziął smoków, okej. Ja zawsze lubię mieć więcej niż dwa smoki. Ty, o chuj, nie, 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 przepraszam za mój język, ale jest tu late. Chociaż wejdź do gazu. Nice. Szeroko, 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 chyba że czalujesz, ale... Złapał go, kiedy kewy zakładał. O, o. Ale ludzie tu mają fuksa. Ale tu mają fuksa ludzie. O shit, ała. Jest na openie, to ma jeden cover na tą skałkę. Okej, ma chill, ma chill, ma chill. No gdyby miał więcej smoków, to by miał lepiej, bo teraz nie ma strefy. I ma 1v1, masz 1v1, masz 1v1, snajper cię pilnuje, jest na Twitchu na tym murku i on tylko na ciebie czeka i masz problem, bo nie masz smoków. Co teraz robi? Nie, nic nie zrobisz. Nie. Nic nie zrobisz. GG's. No. Zabrakło tych smoków, panie i panowie. By miał jeszcze dwa smoki, by ze spokojem rzucił w niego, zrotował, czalował go, może by to wygrał. Także inaczej, dziękuję bardzo za oglądanie Random. To było wszystko na dzisiaj. Zobaczmy ten ostatni. Ta gra jest niemożliwa. W każdym razie dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale. Cześć, cześć.